Tucker Carlson po 3 latach prób zrobienia wywiadu z Putinem wreszcie mu się udało. Skarżył się, że wcześniej CIA wyciągało jego maile, zapiski jakieś, śledzili go, wyciągali mu różne komunikaty z komunikatorów, z Messengera, z Facebooka, z telefonu i udostępniali to dziennikarzom innych gazet mainstreamowych, żeby atakować Tuckera, że Tucker chce jakąś krzywdę tutaj zrobić wszystkim i że źle się odnosi do Putina, do Rosji, więc przez 3 lata Tucker nie mógł dostać pozwolenia na wywiad z Putinem, ale ostatnio mu się udało. Pojechał do Moskwy i zrobił wywiad z Putinem. Ten wywiad w wersji przetłumaczonej jest dostępny. Przynajmniej dwie różne wersje znam, gdzie jest przetłumaczony na język polski. A ja tutaj wspomnę tylko o paru ważnych kwestiach, które były poruszone. No po pierwsze to, tak jak mówiłam, obejrzało go ponad 170 milionów widzów na całym świecie, może 300 milionów. A Super Bowl, który jest taką sensacją sportową USA, obejrzało 115 milionów ludzi, więc Tucker przebił to wydarzenie. Super Bowl jest takim wydarzeniem ku chwale demonów i ku chwale Owl, czyli tej wielkiej sowy, ich tam boga Baala. Bóg Baal jest czasami przedstawiany, Moloch, jako wielka sowa. Tak jest przedstawiony w głównym ośrodku satanistycznym, iluminackim Bohemian Grove. W Bohemian Grove jest taka wielka sowa, ma to być posąg Molocha. No i coś takiego też jest na tym evencie sportowym Super Bowl. Owl, ostatnie 3 litery to właśnie jest ku czci tej sowy. No i ten Super Bowl z Taylor Swift nie miał aż takiej oglądalności jak Tucker Carlson w rozmowie z Putinem.